Największa darmowa biblioteka obiektów i darmowy plugin. Nie muszę chyba wam mówić, że największą biblioteką obiektów to 3D Warehouse. I nie tylko znajdziemy tutaj obiekty robione przez ludzi, ale również przez firmy. Ale jak ktoś próbował eksportować do Blendera, to dobrze wie, że zarówno przez Colladę, jak przez OBJ wyniki są najczęściej marne. Na szczęście jest na to sposób. Wchodzimy na Google, wpisujemy SketchUp Importer Blender i wybieramy ten pierwszy z GitHuba stworzony przez Red Halo Studio. Tutaj spokojnie ściągamy najnowszą wersję, jaka jest, która będzie obsługiwała pliki SketchUpa 2023 i będzie do Blendera 4.1 lub wyżej. W Blenderze wchodzimy w Edit Preferences, Add-ons, trójkącik, Install from Disk, Downloads i wskazujemy plik, który dopiero przed chwilą ściągnęliśmy. Pojawia nam się zaznaczony Save Preferences. Po prostu w imporcie pojawia nam się nowa możliwość SketchUp. Importujemy to, co chcieliśmy. Możemy sceny również zaimportować jako kamery albo i nie. I voilà! Pięknie oteksturowany model ze SketchUpa. Po więcej wpadnij w link w bio.